Katastrofa przed wjazdem. Pociąg, auto zostało zniszczone i czekacie, tak wygląda. A rozbicie tego auta. Takie jest rozbicie tego auta. Właśnie od tego, ja nie wiem, chciałam wsiąść, ale niestety widziałem, jak auto jechało. Ale niestety pan jechał, ale już nic mu się nie stało. O, ważniejsze, żeby auto zostało naprawione do mechanika. I słuchajcie tej muzyki. Właśnie dzisiaj witamy Was w ekspresie. Dzień dobry, powitam Was. Specjalny dzisiaj odcinek. Zobaczcie. Nie da się otworzyć takich szklanych butelek. Są takie szklane butelki. Tak wyglądają, słuchajcie. Dlatego dźwięku. Szklane. Katastrofa samochodowa. Zbyt szybko. O 100 kilometrów jeździ szybko pociąg. Oraz inne. Opowiem wam dzisiaj o tych ważnych wiadomościach. Co jutro będzie? Autobusy jeżdżą tylko w stylach PKS-a. Lokomotywy, które sprawiają manewry, które muszą być przetestowane. I tak wygląda to odczepianie. Tak wygląda niestety odczepianie wagonów. Odczepianie wagonów jest gotowe. I zobaczcie, jakie są.
Do tego pozór. I tak wyglądają manewry. Zbyt szybko jeździ ten pociąg. Wsiadamy i testujemy. Czy hamuje? XD. Naprawdę pociąg może się wykoleić XD, D, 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 D. Zapraszamy na ekspres już dzisiaj. Ale niestety ekspres ponowny będzie o godzinie 16:05. Dziękujemy. Fakt to jest, już będzie. Zapraszamy na prognozę pogody. Więc tak, prognoza pogody będzie maksymalnie ciepło. Już jutro gorzej. Bydgoszcz już to tak sprawę minusie, ale teraz tak. W Poznaniu na plus, w Kołobrzegu trochę minus, w Dziwi, Inżyno Skałowo, Okostrzyn, Konin, Słupca. Tak wygląda, że gorzej. Ej, pamiętajcie, żeby przyjechać do Wrześni, aby sobie tam popływać na basenie lub na aquapark, jeżeli macie. Lub stworzycie swój basen. Sprawdźcie na www.ttv.pl. Dziękuję. Ekspres Fabian Pałkowski. Do zobaczenia.